Plac Zbawiciela znów zwężony do jednego pasa ruchu. Na zamkniętej i odgrodzonej części jezdni mają wkrótce stanąć kawiarniane ogródki. Dziś swoich stolików nie wystawiła jednak jeszcze żadna restauracja. Zdaniem części miejskich aktywistów ratusz nieudolnie próbuje przenosić wzorce z innych europejskich miast.
Betonowe zapory stanęły w nocy na Placu Zbawiciela. Tym samym jezdnia na rondzie została zwężona do jednego pasa. Nowa organizacja ruchu wywołuje skrajne opinie.
Wcześniej był piękny plac, można było jeździć w kółko, a teraz jakieś żółte się wszyscy gubią. I szczerze powiem, że to chyba gorzej niż było.
Jest więcej miejsc postojowych zrobionych obok. Bardzo zadowolony jestem, świetny pomysł.
No jest to na pewno utrudnienie. Bo mniejsza przepustowość samochodu i trudniej się jedzie.
Utrudnienia mogły być jeszcze większe, bo część stołecznych aktywistów domagała się całkowitego zamknięcia placu dla ruchu samochodów. Na to rozwiązanie nie zgodził się jednak warszawski ratusz.
Jest to rozwiązanie połowiczne i zdecydowanie za mało tej przestrzeni będzie przeznaczone dla normalnych użytkowników.
Betonowe zapory mają odgradzać jezdnię od ogródków restauracyjnych, które staną na zamkniętym pasie. Dziś jeszcze żadna z restauracji przy Placu Zbawiciela nie zdecydowała się na wystawienie w tym miejscu stolików. Jak podkreśla stołeczny ratusz, zapory są atrakcyjne wizualnie, bo zostały pomalowane.
Pracami osób, które zgłosiły się w konkursie na właśnie jakiś projekt graficzny tych wygrodzeń.
Już przed rokiem zmiany na Placu Zbawiciela były krytykowane, m.in. przez okolicznych mieszkańców, którym nie podobały się nocne imprezy w ogródkach gastronomicznych. Przedstawiciele inicjatywy StOP korkom wytykają stołecznym urzędnikom, że częściowe zamykanie jezdni pod ogródki gastronomiczne to pójście na łatwiznę.
Mogliby po prostu to zorganizować nieco dalej, powiedziałbym mniej pod oknami, na większym terenie, dla większej liczby osób. No tylko tyle, że to trzeba po prostu chcieć zrobić coś więcej niż pojechać do jakiegoś innego miasta, które kompletnie naszego nie przypomina i ściągnąć jeden do jednego rozwiązanie, żeby pić kawę w rynsztoku.
Według zapowiedzi urzędników nowa organizacja ruchu na Placu Zbawiciela będzie obowiązywała do końca wakacji.